Założony w XIII wieku i leżący nad Kwisą Lubań Śląski poszczycić może się wspaniałą basztą bracką, działającą sygnalizacją świetlną, ośrodkiem sportu i rekreacji na Kamiennej Górze oraz poniemieckim stylowym dworcem kolejowym. Niestety wiele budynków wciąż wymaga remontu. Tutaj czeka na panią Martę Messler znany restaurator pan Mieczysław.
No i przyleciałam do tego pięknego miasteczka, bo ktoś tu potrzebuje mojej pomocy. Te inwestycje na euro.
Marta Messler, wybitna restauratorka i kreatorka stylu, odnajduje nowe smaki tam, gdzie innych już opuściła nadzieja.
Dzień dobry.
Dobry.
No i gdzie jest ta restauracja?
Tutaj mam taki lokal sobie wypatrzyłem.
Ale ja mam się tym zająć?
Ma kto?
Marta Messler.
Mieczysław, witam.
To proszę najpierw potworzyć okna, bo tu strasznie śmierdzi uryną.
Nie, bo deszcz pada, ja tu nie lałem i będę okien otwierał.
To dlaczego tu jest tak brudno, proszę pana? To najpierw trzeba posprzątać, żeby mogło cokolwiek się zdawać.
No to niech pani posprząta, no przecież panią wynająłem.
Jak to ja mam to posprzątać?
Nie po to dzwoniłem do TVN-u, żebym ja sprzątał tutaj, nie? Jakbym umiał sprzątać, to bym pani nie wynajął.
No a pracowników? Dlaczego? Gdzie ma pan pracowników swoich, żeby...
Nie mam, no to a pani swoich nie przywiozła?
Jak to nie ma? Jak to nie ma pracowników?
Pani nie przywiozła swoich z Warszawy?
No oczywiście, że nie przywiozłam, bo przecież pan, ja przyjechałam odświeżyć, odnowić coś, co już istnieje, a nie pan mi pokazuje jakiś strych.
I to... Ale... No to pani nie jest przygotowana do programu, to jak pani w ogóle tam pracuje?
Jeżeli pan mi nie przygotuje drużyny, nic nie będę robiła. Do widzenia!
Kudłata larwa.
Korzystając z okazji, Marta Messler udaje się na spacer, by osobiście spytać mieszkańców Lubania, co sądzą o restauracji pana Mieczysława.
No teraz czas zapytać mieszkańców Lubania, co myślą o naszej restauracji. Mamy potencjalnego przechodnia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Marta Messler, ja jestem z telewizji TVN.
Szczepan. Z jakiej telewizji? Z jakiej wy telewizji jesteście? Dobrze słyszałem? W jakiej telewizji robisz? W jakiej telewizji robisz? Kobieto, nawróć się! Opamiętajcie się, ludzie! Tylko jeden człowiek może wam pomóc. Obudźcie się, Polska ginie! Nie będę z wami rozmawiał! Obudźcie się!
O, no witamy pani Marto tutaj w skromnych progach. Oczywiście już mamy skompletowaną załogę. Mam nadzieję, że tutaj dobrze będziemy współpracować i wyjdą super ewolucje kuchenne.
No to witam, witam serdecznie.
No.
To proszę mi przedstawić.
Proszę. To ja może pokrótce tutaj pani przedstawię załogę. To jest Stanisław z Berlina, nasz kucharz.
Cześć, Stasiu.
Powiedz coś o sobie, Stasiu.
No, pracowałem 7 lat na kebabach, aż kurczę nam kebab w powietrze wyleciał, została tylko butla.
Nie wstydź się.
No i dostałem piękną pracę tutaj w restauracji u pana tego tutaj, no, u szefa. No, czekam na wielkie zmiany.
No dobra. Dobra, to jest nasza Kazia, nasza kelnerka.
Witam.
Miło mi.
Ale pani jest w ciąży.
No bo ona jest w ramach tego programu tam pierwszy raz w pracy, czy to jakoś, tak?
Udany był.
<laughs> A to dziecko? Dlaczego pani jest tym dzieckiem?
A ona wcześniej na masarni robiła, no nieważne.
Pomaga mi.
A to jest nasza Zosia, ale proszę do niej tam nie mówić dużo, bo ona nic nie odpowie, bo nie ma języka.
Aha!
Ona wcześniej talerze wylizowała w kuchni, to ją wzięli, nie?
No może jednak się pani przywita. I pani obsługuje klientów, rozumiem?
No czemu nie?
No dobrze, to będziemy musieli to zmienić.
Pani wybór.
Moi drodzy, zaprosiłam was tutaj, aby was bardziej zintegrować, żebyście stali się rodziną.
A, integracja też pomyślałem sobie, więc też coś mam, no.
No niekoniecznie, bo ja chciałabym zaproponować łapanie szczurów.
No co?
Wspólne, razem wspaniałe ganianie za szczurami.
Okej.
Ale pani Marto, tutaj nie ma szczurów. To jest czyściutko, higienicznie. Sanepid to jest kontrolował.
Ej, faktycznie!
O jest, kurde, dawaj!
Ty, tam jest!
Tam szefie!
Stasiu, dawaj!
Tam szefie! Tam, tam!
Czekajcie na mnie!
Chodź dalej!
Chodź, Stasiu! Ty, czekaj, gdzie jest ta Kasia, Stasia?
Kasia, Zosia, Srosia, a tak co kuleje?
Gdzie ona jest? No?
A jest tam wypad, kurde, już tam noga gdzieś.
Dobra, nieważne, więcej szczurów dla nas, gonimy ich!
Ja! Dawaj!
No i widzę, moi drodzy, że wam się udało. Kto ile złapał szczurów?
Ja tam mam w woreczku 17.
Szef?
Ja na pewno najwięcej mam.
Dwa, bo nogę zgubiłam po drodze.
Ja mam genialny pomysł, moi drodzy. Przygotujemy specjalne danie. To będzie specjalność miasta Lubania. Musi się to miasto mieć czym pochwalić. Flaki ze szczurów. I jak?
No, chyba pani przesadziła troszeczkę w tym momencie.
Będzie pyszne. Odpowiednie dobranie smaków, przypraw i delikatny smak tych flaczków takich szczurzych będzie rewelacją. Naprawdę rewelacją.
Śmiem wątpić.
Kończ.
A kto będzie te flaki czyścić?
No ty, mój drogi.
Co, nie życzyłeś faków w Berlinie?
Nie, kebab był gotowy taki. Jakiś tam.
Gotowy kebab w Berlinie.
To ładnych mam.
Tak. No co, w mikroweli wrzucić?
Zaczynamy wątpić w pana kompetencje. Panie Mieczysławie, czy pan ma świadomość swoich błędów?
Jakich błędów?
Brud w restauracji. Obsługa, żeby jedna kulała, a druga nie mówiła.
No ale kogo mam zatrudnić, jak nikt nie chce do takiej pracy przyjść?
I koleś, który w ogóle nie potrafi gotować.
Wszyscy pojechali?
Co to jest? On gdzieś jakieś kebaby na drugim końcu Polski, czy gdzieś tam w Niemczech robił?
Wszystkie dziewczyny sprzedają lody na A4.
Pan widział tego kebaba?
Co?
Aha, wszystkie lody na A4. A pan co teraz jesz? To te na A4, tak?
Loda. No, normalnie.
No dobrze. Ale no, panie Mieczysławie, no ja apeluję do pana, nie wiem, rozumu, inteligencji, jeżeli mogę, mam miejsce i możliwość. Proszę zastanowić się, czy chce pan zarobić, czy chce pan rozwinąć tą swoją restaurację i dać temu miastu pierwiastek, czy miejsce, gdzie będą mogli spokojnie zjeść i być zadowoleni, zachwyceni.
Powiem tak.
Tymczasem kucharze wraz z jedną z kelnerek udali się na promocję.
Co ty? Co wy?
No chcieliśmy, nasza promocja!
O, się spełnię.
Restauracja pani Gessler, Fessler.
O, pani Gessler, znam, szanuję.
No.
Respekt. A co nazywacie?
No są otwarcie, to jest super duże.
Kanapeczki.
Nie, tam to są same proteiny.
<laughs> A co tam? Proteiny, a na bicepsa. Na biceps rośnie. To ja wezmę wszystkie. Dobra, będę, dzięki.
Ale chciałem powiedzieć, że to są szczurze flaki od pani Messler.
Poprosiłam panią dlatego, że z pani szefem nie da się w ogóle porozumieć. Uważam, że jest pani osobą inteligentną i mam nadzieję, że powie mi, co tu nie działa, co tu jest nie tak, że ta restauracja nie może prosperować. Droga pani, musi pani mówić odrobinę wyraźniej, bo naprawdę komunikacja nam nie bardzo idzie. Ale to szef jest oszołomem. Aha, szef jest oszołomem. No ja to sama zauważyłam rzeczywiście. I syfiarzem generalnie, bo w takim miejscu... To.
A tam od razu syfiarzem.
Przed rewolucją restauracja pana Mieczysława była szara, bura i nijaka. Teraz optycznie powiększone pomieszczenie rozświetlone jest przez kraciasty obrus oraz gustownie ustawiony na stole kaktus. Z pewnością nowy wystrój przyciągnie nowych klientów.
Witajcie, kochani, jestem Marta Messler, a to jest szef tej kuchni. Się.
Właściciel właściwie.
Właściwie właściciel tej restauracji, a również szef kuchni po naszych rewolucjach. Nie wiem, czy rewelacyjne będą te rewolucje, ale zapraszam do stołu.
Proszę.
Tam. Kochani, tak. Dzisiaj proponujemy zupę. Zaraz podamy wam specjalność zakładu. Dzisiaj to będzie wspaniała zupa. Zupę, proszę!
Idę! Co to miała być za zupa?
Rybna, ale niech będzie.
Dobra, pasuje! Kurwa, ciężkie, gorące. Tutaj jest przyprawa. Smacznego!
Mam nadzieję, że Państwu będzie bardzo smaczne. Wspaniała zupka, no nie kochanie?
Ale jeszcze piweczko od firmy.
O, tu wykazał się nasz szef kuchni i właściciel, pan Mieczysław.
Tak tutaj aperitywnie.
No i jak, moi drodzy?
Pani, ale co to jest to, o, co to jest?
No ale co? No zdarzyło się, no.
No?
Kurwa, zdarzyło się.
Co?
No i musisz od razu narzekać? Od razu musisz narzekać?
A to przepraszam.
To jest piękne, tak.
A to przepraszam.
Wspaniałe danie, piękna nóżka.
Faktycznie. No nie wiem, w zasadzie nie wiem.
No właśnie, mój drogi.
Kochanie.
A tu?
Pyszna zupka.
Proszę żonę słuchać.
Żona mówi, że pyszna zupka.
No i co? Święta racja.
No ale ja nie wiem, co tu pływało.
Nic. Widzisz tu, żeby tu coś pływało? No właśnie.
Przepraszam, w sumie nie.
No właśnie, nie ma problemu, nie.
No dobrze, przepraszam.
No i jak, panie Mieczysławie, podobają się te zmiany?
No nie, no właściwie jestem zadowolony. No.
Cicha, ustronna restauracja, w pięknym otoczeniu. Goście chyba zadowoleni. No może nie zawsze.
Miała matka syna, syna jedynego. Przepraszam panu uprzejmie, a co to jest za miasto?
Lubań.
Lubań, nie znam. Miała matka syna, syna jedynego.
No to zrobiłam tu porządek. Moi drodzy, jestem pełna nadziei, że to miasteczko i ta restauracja, którą stworzyliśmy, będzie świetnie prosperować i wielu wspaniałych ludzi będzie chciało zajrzeć w to cudowne miejsce. Polecam to miasteczko pośrodku niczego, jego restauracyjkę, wystrój, jedzenie.
Przepraszam bardzo, mogę odprowadzić bus. Pani Marta Messler! Przepraszam, jestem tak zszokowany, że nie wiem, co powiedzieć.
To może mi nie przeszkadza.
Nie sądzę, że zwykle. Dla pani piątaka na wino. Bardzo panią proszę.
Jakie wino, mój drogi? Na co to miałoby być to wino?
Dobra. Wie pani, jak to jest.
No ale no jakie mięsa?
Jakie mięsa?
Do mięs, do rybki, do czego byś potrzebował tego winka?
A pani daj mi spokój, to wiem.
Pa, pa!
Po paru tygodniach Marta Messler wraca do Lubania, aby sprawdzić, jak kwitnie restauracyjny interes pana Mieczysława.
No to czas, drodzy Państwo, zobaczyć, jak po 5 tygodniach prosperuje nasza restauracja w tym cudownym małym miasteczku zwanym Lubaniem. O, znajomy kucharz. Dzień dobry panu, a co pan tu robi?
Dzień dobry pani. Otworzyłem biznes. Już nie pracuję, nie ma tej restauracji już.
Jak to otworzył pan biznes? Tak to jest, jak się w małej dziurze bierze za interesy. I gówno! Miała być restauracja, mamy gówno.